To, co widzimy, owoce odmiany Maturbo są idealnie wyrównane i na gronach, i w kartonie, i tak samo będzie na półce sklepowej. Piękny, okrągły kształt, lekko żebrowany, lekko spłaszczony, długa szypułka. To jest bardzo smaczny towar. To powoduje, że klient bardzo chętnie wróci do sklepu po to, żeby sięgnąć po tego pomidora jeszcze raz. Mamy super wiązanie, brak suchej zgnilizny wierzchołkowej, kolor, który bardziej malinowy być nie może.
Żadnych plam słonecznych. Tak, do tego ma turbo smak.
Patrząc na to wszystko, to naprawdę daje nam ogromny plon końcowy.
Ogromny plon końcowy, ale przede wszystkim jakość marketowa.
Turbo.
Ma turbo.